Hej, w tym odcinku pogadamy trochę o tym, czy Last Epoch jest grą, w którą warto zagrać w 2023 roku, co wnosi do gatunku, a także czy warto się nią zainteresować. Przygotowałem parę mocnych punktów, które mam nadzieję pomogą wam podjąć decyzję. Dajcie także znać, czy przerzuciliście się na Diablo, czy pozostajecie wierni Last Epoch. Jestem bardzo ciekaw, na ile premiera nowego tytułu miała wpływ na ogrywaną grę. Zapraszam do oglądania. Last Epoch trafiło na Steam w 2019 roku jako Early Access, natomiast w 2018 roku ujrzało światło dzienne jako darmowe demo za pośrednictwem Kickstartera, który pozwolił zebrać fundusze na dalszy rozwój projektu. Od tego czasu pozostaje w fazie wczesnego dostępu, regularnie otrzymując aktualizacje wnoszące poprawki, udoskonalenia i dodatkową treść do gry. Średnio w Last Epoch gra od 2 do 5 tysięcy graczy dziennie, natomiast wraz z pojawieniem się nowości w grze, w tym multiplayera umożliwiającego granie w drużynie złożonej z maksymalnie 4 graczy, zaliczył on skok zainteresowania sięgający nawet 40 tysięcy graczy online. Całkiem sporo jak na tytuł we wczesnym dostępie. Generalnie po wejściu do gry jedną z pierwszych rzeczy, którą zauważymy, to całkiem żywy czat globalny, w tym wypowiedzi osób, które poszukują kompanów do wspólnej gry. Na ten moment zauważyłem lekki spadek aktywnych graczy, myślę, że jest to spowodowane ogrywaniem nowego Diablo. Niezależnie od socjalnego aspektu, to my decydujemy, czy chcemy grać z kimś, czy rzucimy wyzwanie wrogom samotnie. W grze znajduje się fabuła, którą będziemy naturalnie poznawać poprzez granie, gdyż w tym momencie każda nowo stworzona postać zaczyna grę w tym samym miejscu. Wraz z ostatnią aktualizacją, która trafiła do gry 25 maja, początek gry otrzymał rework i obecnie możemy się cieszyć bardziej spójnym i bogatszym światem gry już od początku rozgrywki. W Last Epoch poza głównym wątkiem fabularnym znajdziemy sporo wyzwań pobocznych, gwarantujących nam dodatkowe nagrody w postaci złota, doświadczenia oraz pasywnych punktów, które będziemy mogli zainwestować w drzewko rozwoju czyniące naszą postać silniejszą. Wraz z przechodzeniem gry odkryjemy także lokacje, które zapewnią nam wyzwania endgame'owe. Jednak sama gra nie będzie stawiała nam przeszkód przed tym, by mierzyć się z nimi znacznie wcześniej. Do wyboru z takich wyzwań mamy linię czasu, o których nagrałem już film, czyli Monolith of Fate, a także podziemia, do których będziemy musieli zdobyć klucze. A każdy dostępny dungeon zapewni nam oryginalne wyzwanie, a także unikatowe nagrody. Całość sprawia, że nawet po setkach godzin gry nie zabraknie nam aktywności, które będziemy mogli podejmować. Jednocześnie linie czasu zawierają własne krótkie questliny, których przejście zapewni nam dodatkowe nagrody.
Całe doświadczenie z rozgrywki jest płynne i nieprędko zabraknie nam rzeczy do roboty. Wszystko to jednak zależy od siły naszego herosa, wobec tego, abyśmy mogli sobie poradzić ze stale rosnącym poziomem trudności, do naszej dyspozycji będzie bardzo bogaty arsenał przedmiotów. Wśród nich znajdziemy klasyczne przedmioty magiczne, rzadkie, setowe i unikatowe. Dalej jednak w grze trafimy na potężniejsze przedmioty magiczne, które w Last Epoch uzyskały własną kategorię i są nimi przedmioty Exalted. O tych przedmiotach również znajdziecie film na moim kanale. Ostatecznie do naszej dyspozycji otrzymamy również opcję na tworzenie przedmiotów legendarnych, niezwykle potężnych przedmiotów stanowiących połączenie przedmiotu unikatowego i Exalted, a to wszystko za pomocą jednego z dungeonów dostępnych w grze. Wraz z ostatnią aktualizacją pojawiła się jeszcze jedna kategoria przedmiotów unikatowych posiadających specjalny parametr Weaver's Will, który będzie ulepszał przedmiot wraz z pokonywaniem wrogów w trakcie jego używania. Odcinek poświęcony tym przedmiotom już wkrótce. Last Epoch posiada także bardzo ciekawy system craftingu bazujący na nadawaniu pożądanych cech przedmiotom, które znajdziemy. System jest rozbudowany, ale jednocześnie deweloperom udało się uczynić go intuicyjnym i przyjemnym. Tym samym poza siekaniem wrogów w grze możemy oddać się magicznemu kowalstwu, które nada pożądane cechy przedmiotom, które znajdziemy. W grze znajdziemy 5 klas postaci, a każda z nich dysponuje własnym zestawem umiejętności, a każda klasa ma 3 mistrzostwa, z których będziemy mogli wybrać jedno w trakcie gry. Obecnie nie wszystkie mistrzostwa są dostępne, wobec tego 3 klasy mają dostęp do 2 mistrzostw. Umiejki Last Epoch mają własne drzewka rozwoju, które możemy wykorzystać, by dostosować dany skill na nasze potrzeby. Poza rozwijaniem skilli w taki sposób znajdziemy także przedmioty unikatowe, które również będą mogły zmienić działanie części umiejętności. Samych skilli nie jest dużo, wobec czego czasem możemy mieć problem z dobraniem skilli, które uzupełnią nasz build. Mimo wszystko uważam, że Last Epoch pozwala nam jednak na sporą kreatywność i będziemy mogli naprawdę sporo czasu poświęcić na zabawę z różnymi opcjami gry. System ten wspiera tani respec, który bazuje w przypadku pasywnych punktów na niewielkiej ilości złota, a dla umiejętności aktywnych jest on skoncentrowany tylko i wyłącznie na punktach doświadczenia, które będą potrzebne do zdobycia punktów, które będziemy mogli zainwestować ponownie w drzewko danej umiejki. Teraz trochę o bolączkach, od których Last Epoch nie jest wolne i które uważam, że nadal mogą powodować takie uczucie, że nabywając tytuł podejmujemy pewne ryzyko tego, że włączymy kiepsko działającą, wybrakowaną grę, na którą wydamy obecnie około 160 zł. Tym samym wiele osób może wstrzymywać się z zakupem Last Epoch tylko dlatego, że za projektem nie stoi żadne rozpoznawalne studio, a pewne elementy gry wydają się być przestarzałe.
Wobec tego, rozpoczynając przygodę w Last Epoch, możemy się spodziewać, że czasem nasza postać może zawiesić się w miejscu bez możliwości poruszania aż do czasu użycia jakiejś umiejętności. Czasem także ekran ładowania potrwa dłużej niż minutę, ale generalnie nie zdarzyło mi się, aby gra się skraszowała albo zawiesiła. Część umiejętności zapewniających szybkie przeskoczenie lub dobiegnięcie do wroga zawiesi nas gdzieś po drodze, ale generalnie nie dzieje się to nagminnie. W Last Epoch nadal brakuje trochę treści, tak jak wspominałem, wciąż czekamy na mistrzostwa oraz brakujące umiejętności. Dodatkowo w rozbudowie znajduje się endgame i chociaż mamy już naprawdę fajny wybór, jeśli chodzi o późną fazę gry, to nadal w stosunku do zapowiedzi mamy mocno ograniczone pole manewru. Pozostaje czekać na dalsze aktualizacje. A co do aktualizacji, to chociaż pojawiają się one regularnie, to nie zawsze są one skoncentrowane na, zdaje się, fundamentalnych potrzebach community, a bardziej zdają się być rozproszone i dotyczące wszystkich aspektów rozwijania tytułu. Mam tu na myśli fakt, że w grze nie mamy na przykład jeszcze handlu, a ostatnia aktualizacja dodała za to sklep z przedmiotami kosmetycznymi. Został przeprojektowany pierwszy akt gry na całkowicie nowy, a brakuje mistrzostw dla naszych postaci i tak dalej. W ostatnich tygodniach deweloperzy dostali mocno po tyłku od community i mam nadzieję, że skoncentrują oni swoje siły na właściwych obszarach rozwijania Last Epoch. Koniec końców sama gra działa dobrze. Rozpoczynając swoją przygodę w Last Epoch, czeka nas płynna i fajna rozgrywka. Należy jednak brać pod uwagę, że nie jest to tytuł AAA, więc niektóre animacje i modele mogą budzić zastrzeżenia albo sprawiać szydercze uśmieszki. Jeśli jednak przetrwamy takie potknięcia, do dyspozycji otrzymamy dobrze działającą grę z rozbudowanymi opcjami personalizowania naszego buildu i systemem zachęcającym do zabawy naszą postacią i jej ekwipunkiem. Last Epoch powoli, ale do celu zmierza w kierunku wersji 1.0, która jednocześnie zakończy kilkuletni okres wczesnego dostępu i, mam nadzieję, pozwoli grze na wypłynięcie na głębokie wody. Czas premiery Diablo, myślę, że pozwoli studiu na złapanie oddechu i wytężoną pracę nad dokończeniem tytułu, by wydać go w momencie, kiedy Diablo 4 będzie już ograne przez większość zainteresowanych graczy. Podsumuję ten film, koncentrując się na dwóch nurtach wyznaczonych przez, zdaje się, dwa najbardziej liczące się tytuły w gatunku. Wobec tego, jeśli podobało wam się Path of Exile, ale było zbyt skomplikowane, czy po prostu wam się znudziło, to Last Epoch na 99% będzie się wam podobało. Znajdziecie tu sporo podobieństw w mechanice, a jednocześnie więcej swobody i brak nadmiernego skomplikowania niektórych aspektów gry. Jeśli jesteście natomiast graczami Diablo, zastanówcie się, czy poszukujecie bardziej złożonej alternatywy, w której poza klepaniem hord wrogów będziecie musieli wykazać się pewną pomysłowością i nadrabianiem braków w ekwipunku za pośrednictwem rozbudowanego systemu craftingu, w którym spędzicie sporo czasu. Dodatkowo przez konieczność zdobywania shardów, ekonomia gry także będzie dla was odmiennym doświadczeniem.
Myślę, że jeśli przed zakupem Last Epoch powstrzymuje cię obawa o produkt wybrakowany i źle działający, możesz być spokojny. Koniec końców każda wychodząca łatka do gry oczyszcza ją z kolejnych błędów i już w tym momencie jest to pełnoprawna i w pełni grywalna gra. Aktualizacje są regularne i nic nie wskazuje na to, aby były jakiekolwiek problemy z tym, by gra nie opuściła Early Accessu na pewnym etapie. Na ten moment powiedziałem chyba wszystko, wobec tego zapraszam Was do subskrypcji i pozostania na bieżąco z informacjami dotyczącymi Last Epoch. Na moim kanale znajdziecie filmy, które dotyczą już większości aspektów rozgrywki, ja także zawsze chętnie postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. Do zobaczenia.